Nowy Testament.
Setniku!
Przestań się opierać!
Nie zamykajcie mnie!
Ruszaj się, no!
Nie!
Jesteśmy niewinni!
Zostawcie mnie!
Wypuśćcie nas!
Dziękuję!
Jesteśmy niewinni!
Nie! Zostawcie mnie! Nie mam pieniędzy na podatki!
Przestań się opierać! No dawaj, no!
Cała moja rodzina głoduje!
No dalej!
Setniku, błagam cię! Nie zamykaj mnie w więzieniu! Mam żonę i dwoje dzieci!
Ja... Wybacz, ale ja nic nie mogę zrobić.
Proszę, błagam, czy Rzym nie ma miłosierdzia dla biedaków?
Nic nie mogę dla ciebie zrobić.
Nie, nie, błagam cię, proszę, setniku. Miej litość dla mojej rodziny, proszę, błagam.
E?
Panie, ja wierzę.
Co mamy dziś do zrobienia?
Niestety to samo co wczoraj, panie. Prokurator oczekuje, że aresztujemy jeszcze setki osób.
Rozumiem. Dziękuję ci. Lucjuszu, możemy przez chwilę porozmawiać?
Ej, panie, chyba w niczym ci nie zawiniłem.
O, nie, nie, spokojnie. W niczym nie zawiniłeś. Jesteś najlepszym sługą, najlepszym towarzyszem pod słońcem. Powiedz mi o tym proroku, w którego wierzysz, o Jezusie.
Widziałeś go, panie. Czy poczułeś to samo, co ja, kiedy ujrzałem go pierwszy raz?
Ja poczułem coś, ale kim on jest? Powiedz.
On jest Mesjaszem. Wielu ludzi tak o nim mówi. I nazywają go Panem.
Dzisiaj, gdy posyłałem biedaków do więzienia, on pomagał im się podnieść, podtrzymywał ich, dodawał otuchy. A potem spojrzał na mnie i wtedy poczułem wstyd, poczułem.
O!
Lucjuszu? Lucjuszu!
Nic mi nie jest. Ja
Przykro mi, Flawiuszu. Widziałem już takich chorych. Obawiam się, że nie dożyję poranka.
Co? Jeszcze rano był zdrowy.
Bardzo mi przykro.
Czy nic już nie można zrobić?
Ale tutaj trzeba cudu.
Z drogi! Przepuśćcie mnie! Przepuśćcie mnie!
Przybył rzymski setnik, panie.
Jezu, Panie, Mistrzu, ja nigdy dotąd nie prosiłem nikogo o łaskę, ale mój sługa umiera. To mój najlepszy, najwierniejszy przyjaciel. I jeśli ktoś może go uratować, to ty, Panie.
Słyszałeś? Nazwał go panem.
Pójdę z tobą i uzdrowię go.
O nie, nie, Panie. Ja nie jestem godny, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko, żeby on wyzdrowiał, a wiem, że tak się stanie.
Nie znalazłem tak wielkiej wiary w całym Izraelu. Idź do domu i niech ci się stanie, jak uwierzyłeś.
O. Lucjuszu? Lucjuszu!
Widziałeś Jezusa, prawda?
Kilku lekarzy oglądało mego syna, ale żaden mu nie pomógł.
Miał jakiś wypadek?
Nie.
Czy gorączkuje?
Nie.
A jak z apetytem?
Dobrze, jak zawsze.
Tak? To dlaczego uważasz, że jest chory?
Bo najlepiej będzie, jak sam go zobaczysz.
Chyba coś przede mną ukrywasz. A może jest trędowaty?
Nie, nie. Doktorze, Kaleb to mój jedyny syn. Jeśli go uzdrowisz, będę pracował do końca życia, by ci się odwdzięczyć.
Tętno w porządku. Ma silne ramiona i nogi, jak na leżącego chorego.
Doktorze, on nie zawsze jest spokojny. Czasami, a właściwie dość często, robi się bardzo ożywiony.
Spokojnie, Kaleb!
Zabierz go! Zabierz go!
Nie, stój! Już dobrze, Kaleb. Nic ci nie grozi, synu. Jestem z tobą.
Ten chłopak jest opętany.
Nie waż się tak mówić.
Widziałem, co demon robi z ludźmi i zapewniam, że to jest opętanie.
To niemożliwe!
Dlaczego mi nie wierzysz?
Bo jeśli Kaleb jest opętany, to już nigdy nie będzie taki jak inni.
To prawda, że lekarze nic tu nie pomogą, ale może wypróbujecie jeszcze inne sposoby. Niektórzy uzdrowiciele podobno wyrzucają demony.
Oni tu już byli. To oszuści. Wyciągają pieniądze od zrozpaczonych ludzi.
Może spróbujemy jeszcze raz.
Nie. Kaleb nie jest opętany, tylko chory. A ja nie spocznę, póki nie znajdę lekarza, który go wyleczy.
Powiedz, panie, w jaki sposób czynisz te wielkie cuda?
Piotrze, gdybyś miał wiarę, choćby taką jak ziarnko gorczycy, powiedziałbyś tej górze, porusz się, i tak by się stało.
Co?
Co?
Jak to?
Czegokolwiek pragniecie, o cokolwiek poprosicie w szczerej modlitwie, z wiarą, że to otrzymacie, spełni się wam.
Chodźcie, chodźcie za mną. Straciła syna. Co więcej, jej mąż umarł przed miesiącem. To taka dobra, poczciwa kobieta. Jak ona to przeżyje? Co za nieszczęście.
Nie płacz.
Młodzieńcze, ja tobie mówię, wstań.
On żyje!
Mamo?
On żyje!
Nadchodzi czas, gdy będziecie robić to wszystko, co dotąd ja czyniłem. Oto daję wam moc, byście wyrzucali złe duchy i leczyli wszystkie choroby i słabości, a nawet wskrzeszali umarłych. Pamiętajcie, nie ma nic niemożliwego dla tego, który uwierzył. Nie róbcie żadnej z tych rzeczy dla pieniędzy. Darmo dostaliście, darmo dawajcie. Teraz idźcie i nie bójcie się.
Biedny Kaleb, chyba mu się spodoba.
<laughs> Wszystkie dzieci lubią zabawki.
A może gdy ją zobaczy, <laughs> tak bardzo się ucieszy, że w jednej chwili wróci do zdrowia? <laughs>
<laughs> No cóż, wszystko jest możliwe. Ślepiec błagał jałmużnę.
Wspomóż ślepego biedaka.
Ani jednego sykla przez pół dnia.
Jestem głodny, Izaku.
Ja też, Amosie.
Chodźmy do Joela. On zawsze daje nam coś do zjedzenia.
Jak chcesz. Ale nic nie mówmy o tej zabawce, którą robimy dla Kaleba. Jeszcze nie jest gotowa.
Och, wiesz, że nie umiem dochować tajemnicy.
Wiem, ale tym razem musisz spróbować. Spokojnie, będzie dobrze. Powtarzaj za mną.
Och, <laughs> dochowam tajemnicy, dochowam tajemnicy, dochowam tajemnicy, dochowam tajemnicy, dochowam tajemnicy, dochowam tajemnicy, dochowam.
Dochowam tajemnicy, dochowam tajemnicy, dochowam tajemnicy, dochowam tajemnicy. Widzisz, świetnie ci idzie. Dochowam tajemnicy.
Wybacz mi, synu, ale nie chcę, żebyś się poranił. Jak wyzdrowiejesz, będziesz mógł chodzić dokąd zechcesz.
Przyrzekam,
Witaj, Joelu.
Zobacz, mamy zabawkę dla...
Milcz.
Och, <laughs> wybacz, Izaku, próbowałem.
Chyba nie bardzo się starałeś.
Piękna. Kaleb na pewno się ucieszy.
A jak on się czuje?
Nie za dobrze, niestety. Musiałem skrępować go sznurem.
O, to okropne, Joelu.
Wiemy, że to dla jego dobra.
Zuzanna upiekła dziś chleb. Proszę.
Jesteś dobrym człowiekiem. Promieniem światła w świecie ciemności.
Joelu! Właśnie spotkałam pewną kobietę. Nauczyciel, którego zwą Jezus, wskrzesił jej syna z martwych.
O!
Zuzanno.
On czyni wspaniałe cuda i przekazał swoją moc 12 uczniom. Dwaj z nich są tu, w Kafarnaum.
Dwaj cudotwórcy?
Tu, w Kafarnaum? Och, może uczynią coś dla nas, Izaku.
Joelu?
Zuzanno, nie ma dla mnie nic ważniejszego niż to, żeby Kaleb wyzdrowiał. Ale nie chcę już więcej trwonić pieniędzy na fałszywych proroków.
Ci dwaj ludzie nie chcą pieniędzy za to, co robią.
Ech, jakoś nie mogę w to wszystko uwierzyć. Kaleb!
Kaleb! Kaleb! Au! Joelu!
Kaleb! Nie! Synu! Nie! Ratunku! Kaleb, synku.
Dziękuję. Nie zapomnę tego, co dla mnie zrobiliście.
Bóg z tobą, kobieto.
Słyszałem, że macie moc uzdrawiania. Czy tak?
To zależy od twojej wiary i modlitwy.
Ile mnie to będzie kosztować?
Twoja wiara w Jezusa to jedyna zapłata.
Kilka lat temu coś złego stało się z moim synem. Niektórzy mówią nawet, że jest opętany. Nie panujemy nad nim. To było takie pogodne dziecko. Taki wspaniały chłopiec. Jeśli możecie coś dla nas zrobić,
Młodzieńcze, w imię Jezusa mówię ci, abyś wrócił do zdrowia. Janie, przytrzymaj go, spróbuję jeszcze raz. Wysłuchaj mnie, Boże. Imię Twoje, Panie, rozkazuje demonom opuścić natychmiast tego chłopca.
Już dobrze, synku. Jestem tu. Nic ci nie grozi. Wiedziałem. Wszyscy jesteście oszustami.
Nie znajdziemy ich, Izaku.
Och, nie mów tak. Znajdziemy ich na pewno. Wtedy przejrzymy.
Witajcie. Słyszałem, że szukacie apostołów Jezusa.
Tak. Tak. Czy wiesz, gdzie ich znajdziemy?
Nie, ale widziałem w mieście samego Jezusa. Zaprowadzę was tam.
Hej, słyszałeś, co on powiedział? Jezus nas uzdrowi.
Czy to ty, Jezu?
Tak, to on, bracie. Czuję, że tu jest.
Czy wierzycie, że mam moc was uzdrowić?
Och, tak.
Tak, panie.
Ze względu na waszą wiarę. Niech tak się stanie.
Amos?
Izaak?
<laughs> Amos, bracie.
<laughs> Och, Jezu.
O, dzięki
Teraz idźcie i nikomu nie mówcie, co wam uczyniłem.